Cześć, nazywam się Przemek Domański i witam Was na kanale Edge Shop TV. W tym odcinku zajmiemy się łyżwą Glacier GS252. Jest to pierwszy model rekreacyjny od tego kanadyjskiego producenta, przeznaczony do jazdy rekreacyjnej dla mężczyzn. But został wykonany ze skóry syntetycznej. Jest ona odporna na działanie wilgoci oraz odporniejsza na uszkodzenia mechaniczne. Cholewka nie została w tym modelu obszyta, jednak jest wykonana całkiem dobrze, nie wystają nitki ani klej. Obrys jest bardzo równy. But został dobrze usztywniony za sprawą paska wzmacniającego oraz materiału zastosowanego wewnątrz. But nie wygina się w żadną stronę, będzie gwarantował dobre trzymanie kostki, co przekłada się na nasze bezpieczeństwo. Haczyki zwykłe, metalowe, język wykonany również ze skóry syntetycznej, wewnątrz wyściełany grubszym filcem, miękkim dotyku, wnętrze buta wykończone materiałem syntetycznym oraz gąbką, miękkie, w miarę wygodne. Na pewno korzystnie wpływa to na komfort jazdy. Podeszwa z PCV, łatwa w utrzymaniu, nie pochłania wilgoci, nie wymaga pielęgnacji. Jest to, myślę, dobre rozwiązanie w łyżwach rekreacyjnych. Płoza o typowo rekreacyjnym profilu z małymi ząbkami, niklowana, odpowiednia do jazdy rekreacyjnej i nauki jazdy na łyżwach. Podsumowując, jest to dobra łyżwa do jazdy rekreacyjnej, oferująca dobre wsparcie kostki oraz dobrą jakość użytych materiałów. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.